Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Dominik.
Znajdujemy się w salonie Biker-Budzyk, gdzie po raz kolejny prezentujemy Wam rowery, które posiadamy w Biker-Budzyk.
Dzisiaj mamy dla Was Unibike'a. Unibike Prime na kołach 28 cali. Rower typowo crossowy.
Tak, rower, który zaczyna ofertę Unibike'a w dziale rowerów crossowych. Ja go osobiście lubię. Jest to rower, który jest na wskroś prosty, na wskroś tak wykończony, że nie ma wielkiego wstydu, a przypominam, że jest w cenie 1679 zł, czyli jeszcze daleko mu do roweru za 2000.
Cenowo dokładnie tak.
A mamy rower na ośmiorzędowej kasecie, mamy rower, który już jest na dwublacie, a nie trójblatowy.
No tu właśnie się zdziwiłem trochę, że w rowerze trekkingowym, crossowym, tak, dają 2x8, bo w sumie trójka by z przodu była lepsza do doboru dla takiego normalnego zjadacza chleba, jeśli chodzi o dobór kadencji sobie.
No. A ci powiem, że i tak i nie, no bo jak ktoś sobie kupuje taki rower, to on nie będzie wielkim terenowcem.
Doboru. A to też. No w zasadzie
Także jeżeli ktoś ma największy i pośredni blat, trochę większy od dotychczasowego, uwierz mi, że nikt w tych modelach przez tyle lat, albo bardzo mało osób, nie stosowało najmniejszej zębatki.
to nie wie, co zrobić. W zasadzie znam przypadki, że wsiadam na kogoś rower, taki właśnie, tego typu, i albo jest na najniższym, albo jest na najwyższym biegu.
No. Tak. A operuje tyłem i go niszczy.
I to dosyć, no tu można się zgodzić.
A na dwójce no, może wykorzystać większą paletę.
Tak. Jak ktoś zna się, znaczy jak ktoś wie, jak to wykorzystać.
Większą paletę biegów, jak na trzyrzędowym blacie. Także bardziej możemy korzystać z kasety. Tak jak mówię, jeździmy albo na średnim, albo na wysokim blacie. Nie jest to rower na jakieś tam wielkie górki i podjazdy.
Sobie do rekreacji bardziej utwardzone ścieżki, jakieś dukty leśne, ścieżki właśnie, ewentualnie lekki, bardzo lekki teren.
Tak. No i ktoś, kto zaczyna, mało kto co zaczyna, jeździ z wysoką kadencją. To też się umówmy.
To też.
Przeważnie początkujący jeżdżą bardziej swoim wypracowanym, ulubionym rytmem, a większość jeździ raczej siłowo z początku.
Mhm. Tak jest.
Potem dopiero się łapią, że biegi to jednak mogą służyć do tego, żeby trzymać tą kadencję naszą ulubioną na różnych warunkach,
Mhm. Żeby lżej jechać. Tak, nie obciążać mięśni, a raczej dokładnie.
ale trzymać równe tempo obrotów.
No dobra, rower na ramie aluminiowej, tak.
Wracając do roweru.
Rower na ramie aluminiowej, główka 1 1/8 cala, Mamy go na kołach 28 cali. Nie są to obręcze kapslowane, ale są wzmacniane.
Ale są wzmocnione.
Są składane przez Unibike'a. Piasty mamy Shimano. Mamy go na hamulcach V-Brake, typu V-Brake. Natomiast z tyłu jest możliwość, w razie czego, jest po prostu rama przystosowana do hamulca tarczowego, co jest fajne. Natomiast z przodu, tak, natomiast z przodu nie jest, tak?
A jeśli rama jest przystosowana,
Z przodu nie jest.
czy inaczej, widelec. Jeżeli wymienisz sobie widelec w jakimś czasie, będziesz chciał zupgrade'ować, no to proszę bardzo.
Widelec z przodu. No dokładnie. Widelec, koła i hamulce. Mamy opony od SmartPacka. To są SmartPack Impact, tak? Impact SmartPack.
Tak.
O szerokości 42 mm. To jest kostka w zasadzie taka sama jak SmartSam.
Stary smartfon.
Stary SmartSam. Natomiast Impact się różni od tego, od Schwalbe ceną i
Ceną? No jest trochę słabszą gumą, tutaj się nie ma co czarować, nie?
no ale w zasadzie w tym rowerze producent może zaoszczędzić, ta opona wystarczy i w zasadzie co? Jest tańszy wtedy rower ogólnie.
Rower jest tańszy, tańszy w utrzymaniu, no bo opona w detalu kosztuje tam do 50 zł.
Wymiana, eksploatacja. Tak.
Jest to budżetowa opona.
No to jest niewiele jak na oponę.
Co powiedzieć o hamulcach? V-brake to się zgadza, ale co ważne, to jest Shimano T4000.
A to też. No i nie są plastikowe, bo plastikowe, no było, jak już mówiłem, były przypadki, że można było to po prostu połamać.
To nie jest... No nie.
W zasadzie przy hamowaniu mogło to połamać, jak ktoś więcej ważył.
Słyszałem taką historię.
No, było można to połamać.
Goście się puścili chyba ze Śnieżki.
Nie no, ze Śnieżki.
Słyszałem taką historię. Na marketowych rowerach. Oni w hamulce, hamulce w rozsypkę, oni w las.
No ze Śnieżki to tak trochę...
Znaczy tym asfaltem. No tam jest podejście.
Nie wiem, nigdy nie byłem na Śnieżce, nie wypowiadam się, wiem, że jest wyścig na Śnieżkę.
No.
Dobra, komponenty w tym rowerze. Komponenty w tym rowerze mamy aluminiowe od Unibike'a. Są to Uno.
Uno, uno, due, doa.
Uno.
Jeżeli chodzi o siedzenie, to jest Suntour z wspomnianą już w wielu filmach,
Mhm. Takim klipsikiem.
z wspomnianym już klipsem, który nam umożliwia montaż wielu akcesorii.
Umożliwia to. Mhm.
Na naszym przykładzie możemy powiedzieć, że mamy torebki podsiodłowe, mamy zapięcia Abusa, które w tym roku weszły na rynek, gdzie etui tego zapięcia, bo to jest Bordeaux, jest wsuwane w Selle Royala.
Tak. To o, słyszałem. O, fajnie, fajnie to. Na pewno jest to
Zasadniczo
fajnie to służy, bo nie musimy się zastanawiać, czy jak na przykład tutaj mamy jedno miejsce na bidon, czy montujemy bidon, czy zapięcie.
czy zapięcie gdzieś na ramię, czy nam niekoniecznie pasuje.
No właśnie, a wtedy one się
A tutaj jest takie miejsce, że nam nie przeszkadza to w jeździe. Idealnie się to trzyma.
Tak jest.
Kąt sobie ustawiamy, żeby nam podczas jazdy też tam nie było czuć tego zapięcia.
Mhm.
Kultura. Co tutaj jeszcze? Suport oczywiście na łożysku maszynowym.
Jest to kwadrat.
Korba jest shimanowska.
No i pedałki.
No i to co Unibike. Unibike szybciej nie wyprodukuje swoich rowerów, jak będzie produkował na innej specyfikacji, jak sobie założyli, o czym się w tym roku dotkliwie przekonujemy. Wystarczy, że Unibike powie, że nie ma jednej części, nie wstrzymuje nie tyle produkcję, co wysyłkę, no bo rower stoi, załóżmy, bez korby, oni ci nie wyślą tego roweru, bo nie ma korby.
To wstrzymuje produkcję. No tak.
A argumentacja, że ty sam sobie załatwisz korbę i że chciał mieć ten rower szybciej, nie działa. Oni po prostu muszą mieć rower kompletny, wysłany i nie ma przebacz.
No to z jednej strony fajne podejście.
Znaczy nie, to jest bardzo dobre podejście.
Bardzo dobre.
Tylko wiesz, z jednej strony dobra, z drugiej strony tutaj klientela, który nasi bywalcy chcą już teraz i no ja się im nie dziwię, pogoda jest coraz fajniejsza, robi się coraz bardziej rowerowo.
Chcę. Dokładnie. W zasadzie szybko zmieniło się z zimy na lato.
Z zimy w lato.
No i każdy chce coś porobić.
A tu się okazuje, że rowerów dalej tak za dużo to nie ma. No ale robimy co możemy.
Tak.
Nie ukrywam, że zakładałem, że będzie gorzej, ale jakoś sobie radzimy.
Ale jest nadto lepiej. Jest chyba...
Jest od groma gimnastyki z tym w tym roku, żeby te rowery były na sklepie,
No tak, tak.
ale sobie radzimy. No i dobrze.
Najważniejsze.
Co do Prime'a, to jest ta sama rama, co w modelu Flash.
Mhm.
A Flash występuje też w wersji EQ, czyli tutaj też możemy z niego zrobić całkowite EQ. Co znaczy EQ? Doposażony rower w błotniki, bagażnik i
Czyli takie dodatki usprawniające i takie umielające.
zrobić z niego bardziej rower, że tak powiem, użytkowy, wyprawowy.
Tak, tak.
No wyprawowy to może nie, ale bardziej użytkowy.
No, użytkowy bardziej.
Że możemy na niego wrzucić sakwy, możemy mieć pełne błotniki.
Mhm.
Podpórka jest zawsze w standardzie, bo to jest Unibike.
O właśnie, podpórka jest także fajnie. Mamy w komplecie już pedałki i to metalowe. Także
No bo Unibike'u jest właśnie to, że jak rower crossowy, to jest w nim podpórka.
to rower gotowy do jazdy i wszystko jest.
To jest w nim podpórka, nieważne czy to jest Prime, czy to jest Xenon.
Tak, takie podstawowe, gdzie w niektórych firmach trzeba dobrać po prostu, nie?
Tak, tak samo jak są bagażniki, no to już jest pompeczka, już jest naciąg na sakwę Expander, gdzie wreszcie producentów, których no, też prowadzimy, możesz to sobie opcjonalnie podomawiać, podobierać.
Tak. Dokładnie. Nie ma. No właśnie, opcjonalnie, a nie, że to jest i ten. No nic, omówiliśmy pokrótce wam ten rower. Rower, tak jak na początku mówiliśmy, cena 1679 zł.
Rower bardzo fajnie skonfigurowany za tą cenę. Mamy tutaj bez żadnych tam udziwnień, jakieś kurde. Mamy to wszystko to, co potrzebujemy do jazdy rekreacyjnej.
Znaczy, no w skrócie, ten rower został dopiero zmontowany, szybko go czapnęliśmy na nagranie. Jest w zasadzie już po zamknięciu.
Tak jest.
Mamy teraz chwilę spokoju i go nagrywamy, no bo nie wiem, czy on do jutra wystoi. To jest rower, który bardzo szybko znika nawet w normalnych warunkach, nie mówiąc o warunkach, które mamy w sezonie 2021.
No jest ciężko z rowerami w tym roku.
Ale dajemy radę.
Tak jest, ale właśnie.
Także dajcie znać, czy macie Prima, bo to nie jest rower, który jest pierwszy rok na rynku.
Podzielcie się swoją opinią.
Podzielcie się swoimi wrażeniami.
Ogólnie o Unibike'u możecie się podzielić.
Tak. Niebawem puścimy Wam nagranie, które troszeczkę Wam przybliży, kim jest ten młody człowiek, który ze mną tutaj opowiada. Będziecie zdziwieni, bo to nie jest człowiek z łapanki, chcę Wam powiedzieć. No ale to nie odsłaniam wszystkich kart na raz. Przekonacie się, że Dominik to jest dosyć nieprzypadkowa persona na tym miejscu.
Dziękuję bardzo. No, nie wiem. Zobaczymy. <laughs> No cóż, omówiliśmy pokrótce wam ten rower i w zasadzie będziemy kolejne rowery, jak będą, znaczy będą, ale powoli będą się zjawiać, bo w tym roku tak się pojawiają.
Tak, ten model mamy umówione.
Tak jest.
Niebawem kolejna.
Tak, i postaramy się je ważyć.
Postaramy się.
Bo było, no tak, tak.
Tylko muszę wygospodarować teraz już, waga jest, tylko muszę wygospodarować miejsce na tą wagę. Gdzie się powiesić.
A, no to taka, nie taka normalna, nie, to nie waga taka, no.
To nie jest tak hop, cyk.
Chcieliśmy to dokładnie zważyć.
Tak.
Tak, także.
Dobra, Prima mamy umówionego. Kolejne rowery niebawem. Dziękuję za dziś i pozdrawiam. Cześć.
Cześć.